Starożytna i średniowieczna alchemia zajmowała się robieniem czegoś wartościowego z czegoś bezwartościowego i oczywiście robiono to metodami, o których ja nie mam zielonego pojęcia od strony metodologicznej, a oprócz tego są one prawdopodobnie skazane na niepowodzenie i w porządku duchowym człowiekowi nie pomagają. Natomiast rzeczywiście w Bożym działaniu widzimy upodobanie do rzeczy małych, niepozornych, nic nieznaczących, z których Pan Bóg potem robi jakieś cuda, cuda Bożej łaski. I to widzimy po pierwsze w działaniu samego Pana Boga, który z tej ludzkiej nędzy potrafi wyprowadzić naprawdę wielkość. I nie tylko z ludzkiej nędzy. Widzimy w dziele stworzenia wykorzystywanie rzeczy małych, niepozornych. W dziejach zbawienia, chociażby wybór narodu wybranego, który nie był jakoś szczególnie ani wielki, ani wyjątkowy. Pan Bóg wybiera to, co niepozorne. I robi z tego czyste złoto, czy czyste diamenty. I ta książeczka Alchemik, czyli rzecz o Bogu, o człowieku i o uświęceniu, oczywiście nie będzie uczyć eksperymentów średniowiecznej czy starożytnej alchemii. Tytuł jest trochę prowokacyjny, trochę przewrotny. Ma być trochę intrygujący, może to się uda. Natomiast książeczka jest o wykorzystaniu tego, co nic nie znaczy z ludzkiej perspektywy, a wykorzystane w drodze do świętości może mieć fundamentalne znaczenie. To są z jednej strony drobiazgi, które możemy lekceważyć i się możemy na tym potknąć. Klasyczny przykład niedopałka papierosa, od którego zaczyna się wielki pożar. Święty Maksymilian Maria Kolbe mówi o zawleczkach w samolotach, w śrubach. Jak się taka zawleczka odczepi, to śrubka się odkręci, może cała część się zepsuje, może z tego być katastrofa. Ale drugi aspekt, ważniejszy jeszcze, to jest aspekt pozytywny. Jeżeli my się nauczymy wykorzystać drobiazgi, którymi wypełnione jest nasze życie, obowiązki stanu, krótkie chwile, z których składają się nasze dni, jeżeli nauczymy się wykorzystać nasze cierpienia, nawet nasze grzechy, które popełniliśmy w przeszłości, pokusy, jakich teraz doznajemy. Słowem, te rzeczy, na które byśmy nie zwracali uwagi, bo nie mają znaczenia, bo nie są dobre, bo nie są piękne, bo nie są wzniosłe, wielkie, jeżeli się nauczymy wypełniać to miłością, wykorzystywać jako lekcję pokory, to rzeczywiście nasze życie nabierze wielkiego rozpędu, jeśli chodzi o sprawy Boże. I rzeczywiście wtedy pozwolimy Panu Bogu dokonać takiego alchemicznego eksperymentu. Z tego materiału, o którym Pismo Święte mówi, człowiek jako trawa, jako trzcina, jako proch, jako pył, jego życie jako trud i marność. To są wyrażenia biblijne, a jednocześnie ten człowiek, którego Pan Bóg powołuje do świętości, bądźcie święci, bo ja jestem święty. Taka jest wola Boża, uświęcenie wasze, mówi święty Paweł. To jest ta przepaść, którą mamy przebyć i myślę, że ta książeczka może trochę w tym pomóc. Ostatni jej rozdział, po trosze najważniejszy, poświęcony jest Matce Bożej, w której i przy której pomocy najlepiej jest dokonywać w życiu tych eksperymentów, żeby uświęcać to, co małe i nic nieznaczące, tak jak było w jej życiu, które z perspektywy takiej czysto ludzkiej jest zupełnie nieatrakcyjne, niewyjątkowe. Życie ukryte kobiety 2000 lat temu, a jednocześnie życie najpełniejsze łaski i najświętsze. I każda najdrobniejsza jej czynność miała większe znaczenie, większą wartość, aniżeli męczeństwo wszystkich męczenników. Maryja uczy nas wykorzystywania drobiazgów i w jej szkole myślę, że także wykorzystanie tej książeczki może być pomocą duchową. Jeżeli jakiejś duszy ta książka pomoże w drodze do świętości, to jej cel będzie w 100% zrealizowany. A mam też nadzieję, że nie ma w niej niczego, co by było rzeczywiście jakąś nowością. Starałem się, pisząc ją, czerpać z dobrych autorów, poczynając od pierwszych wieków, poczynając od Pisma Świętego, od pierwszych wieków chrześcijaństwa, aż po wiek XX, po nasze czasy. Może trochę w innym opakowaniu, jak to się teraz mówi, teraz w nowym opakowaniu. Może używając trochę humoru, który paru czytelnikom, którzy mi dawali znać, przypadł do gustu i może także tym, którzy teraz mnie słuchają, do gustu przypadnie z pożytkiem dla ich dusz.